Witam, przystępujemy do wymiany kół Tesla Model S. Wszystko przygotowane. Tutaj mamy krążek, widzicie, do hokeja. Producent zaleca specjalną podkładkę, żeby nie zniszczyć baterii. Wchodzimy do auta. Ustawiamy pneumatykę, konfigurację. Wchodzimy w ustawienia, serwis. Ustawiamy pneumatykę kół, że wymiana kół. Tutaj wciskamy. Już mamy włączoną pneumatykę. Podjeżdżamy lewareczką. Tutaj mamy takie specjalne trzy dziury. W tą środkową powinniśmy wsadzać taki specjalny krążek. Ja zdjąłem specjalną osłonę. Tutaj gdzieś miałem, zdjąłem ją, żeby ten krążek mi wszedł. Jest osłona na podnośnik. Ja ją zdjąłem. Podłożyłem sobie krążek do hokeja. Podjeżdżam pod ustawiam. Widzicie, że jest, nie dotyka baterii z tej strony, żeby nie uszkodziło. No i jedziemy w górę. Jedziemy w górę. Troszeczkę odkręcamy koła. Zmieniamy koła. Tak to wygląda. Później po wymianie kół już odkręcimy wszystko. Spuszczamy pedał. Znowu wchodzimy do auta. Serwis. Konfiguracja kół wciskamy. Mieliśmy na 19. 19. Potwierdź. Wszystko gotowe. Wyłączymy jeszcze pneumatyczkę, żeby nam z powrotem działała. No i to wszystko. Jest to jak w normalnym samochodzie, tylko że trzeba podłożyć gumę pod, żeby nie uszkodzić baterii. Ja mam zwykły krążek z gumą. Dziękuję bardzo. Tesla Model S. Wymienione koło.